Siemanko, dzisiaj brzuch, pierwsze ćwiczenie, tak zwane allachy w pozycji stojącej. Teraz na chwilkę zatrzymamy. Biodra są zablokowane, jak widzicie dolne plecy również. Ruch wykonujemy tylko górną częścią tułowia, kierując łokcie w kierunku do bioder, a nie w dół. Na dole spinamy maksymalnie mięśnie. Oczywiście chciałbym zaznaczyć, że jest to ćwiczenie na brzuch, a nie konkurs ukłonów, skłonów i innych różnych wygibasów, które widujemy na siłowni. Następne ćwiczenie, skręty tułowia z obciążeniem dolnym. Pracują mięśnie skośne brzucha. Można to samo ćwiczenie wykonywać z gumą założoną od góry, ściągając w dół. Staramy się trzymać biodra zablokowane, skręcając tylko górną część tułowia. A tutaj przyznam się szczerze, że niestety nie dałem rady bez gumy tego zrobić. Pomimo tego, że guma pomaga naprawdę w minimalnym stopniu, to jednak łatwiej unieść pośladki do góry w takiej pozycji. Nie posiadam kółka, więc wykorzystałem nakolanniki, które łatwo ślizgają się po panelach. Można sobie tutaj też ułatwić oczywiście zginając nogi w kolanach, wykonując taki ruch jakby przysiad. Jest to dość trudne ćwiczenie. To jest, jest to połączenie, można powiedzieć, deski z rolowaniem. Dość wymagające ćwiczenie. W kolejnym ćwiczeniu wykorzystałem krzesło. Jest to nic innego jak przyciąganie kolan w kierunku do brody, można powiedzieć. Pozycja też jest przykurczona, mięśnie brzucha są cały czas napięte, nie rozluźniam ani na chwilę. Trzymam się krzesełka tak naprawdę tylko po to, żeby się nie przewrócić, żeby mnie guma nie ściągła z krzesełka. Starałem się przyciągnąć kolana jak najbliżej. Nawet chwilkę spróbowałem zatrzymać u góry. Też nie jest to proste ćwiczenie. Na koniec najprostsze ćwiczenie. Zakładamy gumę na wysokości kolana, tuż ponad kolanem i naprzemiennie raz jedną nogą, następnie drugą nogą przyciągamy kolano w kierunku do brody, jednocześnie napinając brzuch i wykonując kilkanaście powtórzeń. Jak wiecie, ćwiczeń na brzuch są setki, nie trzeba mieć gumy, można wykorzystać własne ciało. Jednym z dobrych, jednym z lepszych ćwiczeń na mięśnie brzucha, na siłę mięśni brzucha jest przysiad z obciążeniem i to postaram się pokazać w następnym filmiku. Więc do zobaczenia, lajkujcie, subskrybujcie, cześć, na razie.